Rekolekcje Oddanie trzydzieści trzy z ojcem Wenantym Katarzyńcem. Dzień jedenasty. Wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, między potomstwo twoje a potomstwo jej. Ono zmiażdży ci głowę, a ty zmiażdżysz mu piętę. Modlitwa do Ducha Świętego. Duchu Święty, przyjdź, oświeć mrok umysłu, porusz moje serce. Pokaż drogę do Jezusa. Pomóż pełnić wolę Ojca. Duchu Święty, przyjdź. Maryjo, któraś najpełniej przyjęła Słowo Boże, prowadź mnie. Duchu Święty, przyjdź. Wprowadzenie. Od samego początku Bóg zapowiada zwycięstwo Maryi oraz jej potomstwa nad wszelkim złem. Kiedy Maryja wypowiada w Fatimie słowa „Na koniec moje niepokalane serce zwycięży”, nie mówi nic nowego. Bóg już to powiedział w Księdze Rodzaju. Słowo z Księgi Rodzaju nie tylko zapowiada zwycięstwo, to słowo objawia walkę. Całkowite zwycięstwo Maryi nad szatanem dokonało się w Jezusie, który nas odkupił na krzyżu. Całkowite zwycięstwo Maryi nad szatanem dokonuje się w każdym, kto poświęca się jej niepokalanemu sercu. Wchodząc do serca Maryi, stajesz się dziedzicem obietnicy jej zwycięstwa. Jednocześnie wchodzisz w sam środek wielkiej walki. Totus tuus, tota tua, to zawołanie potomstwa niewiasty, które ma zapewnione zwycięstwo. Dobrze to rozumiał ojciec Wenanty, który swoją modlitwą oraz ofiarnym życiem wspierał ojca Maksymiliana i jego rycerzy Niepokalanej. Z życia i nauczania ojca Wenantego. Maryja Zwycięska. W notatkach Wenantego, które skrupulatnie robił na podstawie przeczytanych książek, bardzo często pojawia się termin Maryja Zwycięska. Niepokalana, która przez swą godność macierzyństwa Bożego zwyciężyła węża, wroga świętości człowieka, jest zwycięska po dzień dzisiejszy i do końca wieków. Maryja pokonała grzech, zło, słabość, zwyciężyła na drodze posłuszeństwa Bogu przez swą cnotę i świętość. Kto z Maryją żyje, przechodzi zwycięsko przez burzę życia. Ten zwycięża zło i grzech i dopływa do portu zbawienia, ponieważ zwycięska Matka Boga prowadzi go wytrwale i z siłą łaski Bożej po drodze wierności i cnoty. Zapisał w swoich notatkach kleryk Wenanty.
Wezwanie dnia. Rozważ dziś w sposób szczególny te słowa Pana Jezusa. Niepokalane serce mojej matki zwycięży. Wyobraź sobie Jezusa wypowiadającego te słowa do ciebie. Zobacz, z jaką mocą i spokojem to czyni. Zaczerpnij od Jezusa mocy i spokoju płynących z całkowitego zaufania Maryi, której udzielona została obietnica całkowitego zwycięstwa. Niepokalane serce mojej matki zwycięży. Zachowaj te słowa w swoim sercu. Nie pozwól ich sobie wyrwać, nawet jeśli nad światem zapadnie zmrok, który wprowadzi nas w doświadczenie ciemności. Te słowa będą naszym światłem i nadzieją, która nas ocali. Świadectwo z rekolekcji Oddanie trzydzieści trzy. Od Kościoła trzymałam się z daleka. Od Kościoła trzymałam się z daleka. Ja, rozwiedziona kobieta z dwójką dzieci, do niedawna zachwycona radiestezją, bioenergoterapią, szukająca sensu życia w rozmaitych religiach i filozofiach. Od Kościoła katolickiego trzymałam się z daleka. Odeszłam od wiary po rozwodzie, kiedy poczułam, jakbym była odrzucona, wyklęta, poprzez zerwanie przysięgi sprzed ołtarza. Kiedy wprowadziłam się do starego domu, na strychu znalazłam stos rycerzy Niepokalanej. Czytałam i czytałam, zwłaszcza świadectwa. Czułam, że moje serce jest dotykane z ogromną czułością. Lawirowałam pomiędzy Bogiem a dalszym praktykowaniem wróżb i bioenergoterapii. Wiedziałam, że nie mogę dłużej żyć w takim rozdwojeniu. Wyspowiadałam się, przyjęłam ciało Chrystusa. Skontaktowałam się z księdzem egzorcystą, podczas rozmowy z którym wyrzekłam się całego zła, któremu dałam dostęp do swojego serca. Kiedy umierała moja mama, czas jej odchodzenia był czasem życiowych rekolekcji. Porządkując dom po jej odejściu, w ręce wpadł mi obrazek Matki Bożej Częstochowskiej ze skróconym aktem oddania na odwrocie. Powtarzałam ten akt codziennie, ale bez prawdziwego zaufania recytowanym słowom. Pewnego dnia pojawiła się informacja o trzydziestotrzydniowych rekolekcjach prowadzących do oddania Maryi swojego życia. Postanowiłam się w to zaangażować. Czas rekolekcji owocuje odkryciem, że za kurtyną moich codziennych spraw jest sufler, Maryja, która stoi schowana, cicha, pokorna i pełna miłości. Nie zależy jej na byciu na scenie. Zależy jej na tym, żebym to ja dobrze wypadła na egzaminie z miłości. Moi bliscy żyją bez sakramentów, plują na Kościół, część z nich dokonała apostazji. Maryja uczy mnie kochać ich i wierzyć, że Bóg nadal w nich mieszka. Chcę mieć dla nich wiele cierpliwości, podobnie jak Bóg i Maryja byli cierpliwi wobec mnie. Maria Magdalena.
Modlitwa o beatyfikację czcigodnego sługi Bożego Ojca Wenantego Katarzyńca. Boże w Trójcy Jedyny, bądź uwielbiony za wszelkie dobra, którymi napełniłeś sługę Twego Wenantego. On przez życie według rad ewangelicznych i gorliwą posługę kapłańską w Kościele stał się przykładem dla Twoich wiernych. Wynieś, Panie, tego sługę Twego na ołtarze, abyśmy lepiej mogli Tobie służyć. Mnie zaś udziel łaski, o którą pokornie proszę, za Jego wstawiennictwem. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Skrócony kalwaryjski akt zawierzenia. Niepokalana Matko Jezusa i moja Matko Maryjo, Pani Kalwaryjska, pragnę być cały Twój. Twojemu niepokalanemu sercu zawierzam całego siebie, wszystko czym jestem oraz całą moją rodzinę. Najlepsza Matko, chroń mnie i moich bliskich od złego. Uproś nam u Jezusa serce proste i pełne miłości, a także mądrość, abyśmy potrafili odróżnić dobro od zła. Pani Niepokalana, prowadź nas bezpieczną drogą do Jezusa. Amen. Był to fragment rekolekcji Oddanie trzydzieści trzy z ojcem Wenantym Katarzyńcem. Pełna wersja rekolekcji jest dostępna w formie książki, którą można zamówić przez stronę w w w kropka wenanty kropka p l.